Witamy w podróży, w której kosmiczna cierpliwość spotyka się z opóźnioną karmą. Jeśli czujesz, że ten temat rezonuje z tobą i chcesz zgłębić duchową mądrość, którą oferuję, polub, zasubskrybuj i obserwuj nas, aby towarzyszyć nam na każdym kroku tej głębokiej eksploracji. Prawo akcji i reakcji jest fundamentalną zasadą rządzącą wszechświatem duchowym i materialnym, niezmienną, stałą, powszechnie znaną jako karma. Jednak powierzchowne zrozumienie tego prawa często rodzi u ludzi głęboką niecierpliwość, pragnienie, by kosmiczna sprawiedliwość objawiła się natychmiast, jakby wszechświat działał z prędkością automatu. To właśnie w tej czasowej przerwie, między zasianiem działania a zebraniem rezultatu, kryje się tajemnica opóźnionej karmy i wzniosła lekcja kosmicznej cierpliwości. Natura opóźnionej karmy nie jest defektem systemu, lecz przejawem nieskończonej mądrości i miłosierdzia kosmosu. Wszechświat nie jest mściwą istotą, ani sędzią, który natychmiast wymierza nagrody i kary. Jest mistrzem ewolucji, który działa z głębokiej perspektywy czasowej, obejmującej nie tylko to życie, ale i rozległy cykl reinkarnacji. Zrozumienie tego rozszerzania się czasu oznacza otwarcie się na prawdziwą naturę procesu ewolucyjnego. Po pierwsze, głęboki czas karmy. Zamieszanie wokół czasu karmicznego wynika z ograniczeń ludzkiej świadomości, zakorzenionej w czasie liniowym, postrzeganym przez pięć zmysłów. Z tej ograniczonej perspektywy, jeśli człowiek dopuści się skrajnie negatywnego czynu i nie poniesie natychmiastowych konsekwencji, ludzki umysł skłonny jest do wniosku, że prawo zawiodło lub że sprawiedliwość nie istnieje. Karma działa jednak w ramach trójwymiarowej struktury, która obejmuje karma natychmiastowa, prarabdha vijnana. Oczywiście istnieje forma karmy natychmiastowej lub niemal natychmiastowej. Nienawistna myśl natychmiast wywołuje wewnętrzny zamęt u osoby, która ją tworzy, zanim wpłynie na kogokolwiek innego. Akt bezinteresownej dobroci wywołuje falę spokoju i radości w sercu darczyńcy. Jest to reakcja mentalna i emocjonalna, która pojawia się w momencie zasiania. To powrót najczystszej energii i dowód na to, że wszechświat reaguje w czasie rzeczywistym na jakość emitowanej wibracji. Ale to dopiero pierwsze echo. Fizyczna i zewnętrzna manifestacja wymaga procesu dojrzewania. Karma. Powolnie dojrzewająca, Sanchita Vijnana. Opóźniona karma to w istocie Sanchita Vijnana, skarbnica wszystkich działań zgromadzonych przez niezliczone życia, wielkie duchowe konto bankowe. Konkretne działanie nie generuje swojego rezultatu w próżni. Musi znaleźć dogodny moment, odpowiednie środowisko i niezbędne energetyczne wyrównanie, aby wykiełkować. Wyobraź sobie ziarno pszenicy. Zasiane zimą nie wyrośnie. Musi poczekać na wiosnę, deszcz i ciepło słońca. Podobnie karmiczne nasiono dobra zasiane w chwili duchowej niedojrzałości lub w środowisku skrajnego oporu nie może wydać plonu od razu. Opóźnienie to kosmiczne oczekiwanie, aż gleba duszy stanie się żyzna, a świadomość wystarczająco silna, by przyjąć błogosławieństwo lub wyciągnąć wnioski z trudności, jakie niesie ze sobą rezultat. Wszechświat Z jego nieskończoną cierpliwością pozwala karmicznemu nasieniu rozwijać się, aż jednostka przyswoi sobie całą lekcję, którą ono ze sobą niesie. To łaska, która zapobiega załamaniu się układu nerwowego w obliczu długu zbyt wielkiego lub błogosławieństwa zbyt intensywnego, by je docenić lub udźwignąć. 2. Kosmiczna cierpliwość jako łaska i pedagogika. Koncepcja kosmicznej cierpliwości jest aktywnym odpowiednikiem odroczonej karmy. Nie jest to stan bierny, lecz działająca cnota wszechświata, która manifestuje się na trzech fundamentalnych poziomach istnienia. Cierpliwość w procesie twórczym. Obserwacja wszechświata uczy nas cierpliwości. Powstanie planety zajmuje miliony lat. Drzewo potrzebuje dekad, aby osiągnąć dojrzałość. Ewolucję gatunku mierzy się wiekami. Wszechświat jest uosobieniem cierpliwości, zrozumienia, że piękno, złożoność i mądrość wymagają czasu, aby się rozwinąć. Gdyby boskiemu umysłowi brakowało tej cierpliwości, stworzenie rozpadłoby się z powodu niecierpliwości. To powolne i majestatyczne tempo przypomina nam, że nasza własna duchowa ewolucja działa na tej samej zasadzie. Cierpliwość jako szansa na transformację. Opóźnienie karmiczne to druga szansa oferowana przez uniwersalną świadomość. Jeśli ktoś zasiał negatywne ziarno, samolubny lub szkodliwy czyn, czas przed żniwami jest okresem łaski, aby to ziarno oczyścić. Inspiruje cię myśl, że boskie procesy wymagają czasu? Nie zapomnij nas polubić, zasubskrybować i obserwować. Twój udział zasila tę społeczność poszukiwaczy, którzy cenią cierpliwość i ciągłą naukę. To oczyszczenie dokonuje się poprzez cnotliwe działania w teraźniejszości, dharma. Prawo modyfikacji karmy głosi, że chociaż pierwotnego działania nie da się cofnąć, jakość i intensywność jego skutków można złagodzić lub przekształcić poprzez szczerą skruchę, aktywną naprawę i nieustanne sianie jego przeciwieństwa, na przykład sianie współczucia, aby złagodzić ziarno okrucieństwa. Odłożona karma daje nam niezbędną przestrzeń do rozwoju, zanim zmierzymy się z konsekwencjami, które są aktem najwyższego kosmicznego współczucia. Cierpliwość jako rozwój ludzkiej cnoty. Z perspektywy duchowego poszukiwacza, odroczona karma nie jest testem ze strony wszechświata, lecz okazją do kultywowania najwyższych cnót duszy. Wiara, oczekiwanie na karmiczny rezultat zmusza świadomość do polegania na wierze w niezmienne prawo. Gdyby rezultat był natychmiastowy, nie byłoby potrzebne żadne zaufanie, jedynie mechanika. Potrzeba oczekiwania potwierdza wiarę w porządek moralny, który działa nawet wtedy, gdy nie jest widoczny. Pokora. Niezdolność do przyspieszenia procesu przypomina nam, że nie jesteśmy ostatecznymi władcami czasu. Pokora rozkwita ze zrozumienia, że istniejemy w systemie rozleglejszym i mądrzejszym niż nasza osobista wola. Wytrwałość. Tapas. Oczekiwanie staje się wewnętrznym ogniem. Tapas, który pochłania nieczystość. Rozwój duchowy to żmudna i nieustanna praca. Odroczona karma uczy, że siew musi być codzienny i wytrwały, bez potrzeby natychmiastowej gratyfikacji, aby utrzymać motywację. 3. Trzy warstwy długu karmicznego.
Ludzie doświadczają karmy poprzez trzy powiązane ze sobą warstwy długu lub zasługi, a prokrastynacja jest traktowana inaczej w każdej z nich. Po pierwsze, osobisty dług karmiczny, adhyatmika. Jest to dług lub zasługa generowana przez indywidualne działania w ciągu całego życia. Jeśli ktoś był niezwykle hojny w przeszłości, a teraz znajduje się w ubóstwie, opóźniona karma mówi nam, że ziarno obfitości czeka na odpowiedni moment, by się zakiełkować. Praca duchowa w teraźniejszości nie powinna polegać na rozpaczaniu, lecz na ciągłym sianiu, zachowaniu integralności i radości pomimo przeciwności. Nadejście nagrody będzie ostatecznym testem cierpliwości wypracowanej w trudnościach. Po drugie, rodzinny i zbiorowy dług karmiczny, adhidaivika. Wiele z cierpienia i radości, których doświadczamy, nie jest osobiste, lecz jest konsekwencją działań grupy, rodziny, narodu, ludzkości. Wojny, zarazy lub zbiorowy dobrobyt to żniwa, które manifestują się w znacznie dłuższym i bardziej złożonym czasie niż karma indywidualna. Opóźnienie w tym przypadku wynika ze złożoności sieci. Tkanina ludzkości jest tak gęsta, że potrzeba pokoleń, aby nić działania dotarła do krawędzi gobelinu i objawiła się jako widoczny wzór. Podejście duchowe i odpowiedzialność nieosobista. Podejście duchowe na tym poziomie to odpowiedzialność nieosobista. Zamiast tracić cierpliwość do stanu świata, jednostka jest powołana do bycia latarnią światła w zbiorowej ciemności. Rola ta oznacza nie tylko bycie przykładem nadziei i odporności, ale także zrozumienie, że własna cnotliwa karma działa jako czynnik łagodzący opóźnioną negatywną karmę całości. Każde pozytywne działanie, każda wzniosła myśl i każda świadoma decyzja przyczyniają się do podniesienia wibracji otoczenia, tworząc efekt domina, który może przekształcić zarówno rzeczywistość osobistą, jak i zbiorową. Bycie latarnią światła oznacza, że jednostka musi pielęgnować własną pozytywną energię i promieniować tym światłem na innych. W świecie, w którym cienie zdają się dominować, kluczowe jest, aby każdy człowiek rozpoznał swoją moc wpływania na innych. Takie podejście nie tylko pomaga utrzymać wewnętrzną harmonię, ale także zaprasza innych do przyłączenia się do dążenia do znaczącej zmiany. Uniwersalny dług karmiczny, Adhibhautika. Uniwersalny dług karmiczny odnosi się do interakcji ze środowiskiem fizycznym i żywiołami. Na przykład klęski żywiołowe mogą wydawać się bezładnymi karami, jednak prawo karmiczne rozumie je jako reakcję materii na nagromadzoną energię zbiorowej świadomości regionu lub planety. Zjawisko to ujawnia, że opóźnienie w manifestacji tych energii może trwać tysiące lat, zanim napięcie energetyczne osiągnie punkt ustąpienia. Tutaj kosmiczna cierpliwość staje się akceptacją nietrwałości. Jednostka staje przed wyzwaniem utrzymania wewnętrznego spokoju i bezinteresownej służby pośród zewnętrznego chaosu, uznając, że forma jest zawsze przemijająca, podczas gdy świadomość, która doświadcza formy, jest wieczna. To zrozumienie zachęca nas do spojrzenia poza pozory, zaczynając rozumieć, że każda okoliczność, nawet najtrudniejsza, jest okazją do nauki i rozwoju. Zdolność do akceptacji tego, czego nie możemy kontrolować.
Jest fundamentalna dla rozwoju duchowego, a nauka płynięcia z prądem życia daje nam wolność, by żyć w pełni. Sztuka życia w karmicznej prokrastynacji. Kosmiczna cierpliwość jest ostatecznie zaproszeniem do życia w dharmie, właściwym działaniu i uwolnienia się od obsesji na punkcie owocu, karmicznego rezultatu. Mędrcy wschodu nauczają, że prawdziwe wyzwolenie nie wynika z wyeliminowania karmy, lecz z wyeliminowania przywiązania do niej. Bezinteresowne działanie, czyli karma yoga, jest przedstawiane jako najwyższa forma tej kosmicznej cierpliwości. Odłożona karma generuje cierpienie tylko wtedy, gdy jednostka wykonuje działanie z sztywnym oczekiwaniem rezultatu, przywiązaniem do owocu. Gdy rezultat nie nadchodzi w oczekiwanym czasie, pojawia się frustracja i gniew, które z kolei sieją nowe negatywne nasiona w polu świadomości. W tym sensie praktyka karma jogi zachęca nas do działania z miejsca miłości i współczucia, bez ciężaru oczekiwań, które często zniekształcają doświadczenie. Karma jogin sieje cnotliwe działanie, ponieważ jest ono słuszne, ponieważ jest to jego obowiązek, dharma, a nie dlatego, że oczekuje natychmiastowej nagrody. Odpuszczając kontrolę nad czasem zbiorów, jednostka jednoczy się z cierpliwością wszechświata. Takie podejście nie tylko przynosi korzyści jednostce, ale także przyczynia się do zbiorowego dobrobytu, tworząc silniejszą i bardziej odporną tkankę społeczną. Cierpliwość jako lekarstwo. Niecierpliwość jest źródłem lęku, strachu i gniewu. Te stany umysłu przyspieszają metabolizm i zaciemniają rozum, tworząc cykl cierpienia. Kosmiczna cierpliwość natomiast przywraca nam równowagę, spokój ducha. Jest to duchowe lekarstwo, które pozwala nam rozróżniać, widzieć całość cyklu, a nie tylko chwilę obecną. To implikuje szerszą perspektywę, która pomaga nam zrozumieć, że trudności są tymczasowe i stanowią część większego procesu. Ta wizja uczy nas cenić podróż na równi z celem, pozwalając każdemu doświadczeniu nas kształtować i formować. Przebaczać, uznawać, że negatywne działania innych są również karmicznymi nasionami, które prędzej czy później dojrzeją. To zrozumienie pozwala nam uwolnić się od osądu i zemsty, ułatwiając osobiste uzdrowienie. W tym kontekście przebaczenie staje się aktem wyzwalającym, nie tylko dla odbiorcy, ale przede wszystkim dla dawcy. Służyć. Wykorzystuj czas oczekiwania nie po to, by narzekać, ale by aktywnie pracować nad wewnętrznym oczyszczeniem i zewnętrzną służbą. To podejście przekształca czekanie w okazję do rozwoju i wkładu. Służąc innym, odnajdujemy cel, który wykracza poza nasze własne istnienie, tworząc znaczące i głębokie więzi. Płótno opóźnionej karmy. Podsumowując, opóźniona karma to wielkie płótno, na którym wszechświat maluje ewolucję świadomości. Jej opóźnienie nie jest zaprzeczeniem sprawiedliwości, lecz potwierdzeniem miłosierdzia i niezbędnej przestrzeni dla głębokiej nauki. Kosmiczna cierpliwość nie jest biernym nakazem, jest wezwaniem do mistrzostwa, do życia z uczciwością rolnika, który ufa porządkowi pór roku. Świadomość, że to, co zasiane w prawdzie, nieuchronnie zostanie zebrane w pełni, bez względu na to, ile obrotów wykona koło czasu, staje się przewodnikiem do nawigowania życiem z wdziękiem.
Prawdziwy spokój odnajduje się przestając liczyć dni, a zamiast tego sprawiając, by każdy dzień się liczył, poprzez czyny dobroci i mądrości. W ten sposób życie przekształca się w podróż odkryć, gdzie każde doświadczenie, przyjemne czy bolesne, staje się bezcenną lekcją na drodze do oświecenia. Ten proces ciągłej nauki zachęca nas do otwarcia serc i umysłów, pozwalając mądrości zamanifestować się w naszych codziennych działaniach. Ostatecznie to właśnie praktykując cierpliwość i miłość, odnajdujemy prawdziwy sens naszego istnienia, rozumiejąc, że każdy krok na tej drodze przybliża nas do realizacji naszego najwyższego celu. W tej podróży każdy z nas ma szansę stać się sprawcą zmian, nie tylko dla siebie, ale dla całej ludzkości, oświetlając drogę do jaśniejszej, bardziej świadomej przyszłości. Dziękujemy za udostępnienie tej przestrzeni do refleksji nad opóźnioną karmą i kosmiczną cierpliwością. Jeśli to, czym się dzieliliśmy, otworzyło przed Tobą nowe perspektywy, polub, zasubskrybuj i obserwuj nas, abyśmy mogli wspólnie odkrywać najspokojniejsze ścieżki duszy.